Co łączy Andy'ego Serkisa, gadającego Suma i agresywnego grzyba? Wszyscy pojawiają się w grach debiutujących w kwietniu. Od ósmego kwietnia South of Midnight zaprasza graczy do mistycznej wersji Głębokiego Południa, gdzie mogą walczyć z paskudnymi duchami, słuchać niezłych kawałków i przeżywać naprawdę piękną historię opowiedzianą częściowo przez tego gadającego Suma, o którym wspominałem. Co za gość. To dzieło twórców We Happy Few, więc spodziewajcie się wielu zaskakujących momentów. Kolejna premierowa, artystyczna i oszałamiająco wyglądająca gra Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy pojawi się w usłudze Game Pass już dwudziestego czwartego kwietnia. Łączy turowe starcia z walką w czasie rzeczywistym i ma naprawdę interesującą mechanikę parowania inspirowaną Sekiro. Gra ma również świetną obsadę głosową, w tym Charlie'ego Coxa i Andy'ego Serkisa. Śledźcie nasz kanał po więcej specjalnych materiałów z Clair Obscur, które pojawią się już wkrótce. A jeśli śledzicie nas od jakiegoś czasu, prawdopodobnie słyszeliście już o Towerborne i mamy dobrą wiadomość dla fanów side-scrollowych beat'em upów. Gra ukaże się dwudziestego dziewiątego kwietnia w ramach Game Preview i Game Pass. Oprócz ratowania świata poprzez wybijanie grzybów i goblinów, możecie też liczyć na rozbudowane opcje personalizacji, cztery super unikalne klasy postaci i mnóstwo zabawy w kooperacji. Commandos Origins pojawiło się dziewiątego kwietnia, przybliżając nam początki zespołu tej legendarnej serii taktyk czasu rzeczywistego. Jeśli lubicie historycznie dokładne strategie wojenne, ta gra jest zdecydowanie dla was. Nam bardzo podoba się South of Midnight, ale dajcie znać w komentarzach, co wy ogrywacie w kwietniu.